Świeć nam przykładem cnoty męstwa, bądź wzorem pracy i modlitwy, czystości życia i męczeństwa. Błogosławiona Karolino, świeć nam przykładem cnoty męstwa, bądź wzorem pracy i modlitwy, czystości życia i męczeństwa. Twym ukochaniem Jezus Chrystus, nie skarby świata przyjemności. W godzinie próby śmierć wybierasz, aby nie stracić tej miłości. Błogosławiona Karolino, świeć nam przykładem cnoty męstwa, bądź wzorem pracy i modlitwy, czystości życia i męczeństwa.